Mamy funkcję liniową określoną takim wzorem i mamy zadanie prawda fałsz. Pierwsze pytanie. Miejscem zerowym tej funkcji jest liczba cztery. Aby wskazać miejsce zerowe funkcji, wystarczy, że przyrównamy jej wzór do zera, czyli minus jedna szósta x dodać dwie trzecie równa się zero. Ja tutaj pozbędę się tych ułamków, więc pomnożę obustronnie przez sześć. Tutaj zostanie minus x plus sześć nam się skróci z trójką, zostanie dwa razy dwa, cztery, no i to się równa zero. Czwórkę przerzucamy na drugą stronę, minus x równa się minus cztery, mnożymy to przez minus jeden i wychodzi, że x równa się cztery, więc to pierwsze zdanie jest jak najbardziej prawdziwe. Przechodzimy teraz do drugiego, przeczytajmy uważnie. Punkt przecięcia wykresu funkcji f z osią y ma współrzędne, no i tutaj mamy podane jakieś współrzędne. Gdzie jest w ogóle oś y? Narysuję sobie na szybko układ współrzędnych. Tutaj jest oś x-ów, ta pionowa to jest oś y. Jeżeli funkcja ma przykładowo taki wykres, no to my szukamy punktu przecięcia tej naszej funkcji, to jest funkcja jakaś f od x, z osią y. Tego punktu my szukamy. I my możemy go w bardzo prosty sposób po prostu pokazać, jeżeli znamy wzór. Znamy wzór funkcji, to jest wzór funkcji. Wzór funkcji wygląda w takiej postaci: ax plus b. A to jest współczynnik kierunkowy, b to jest bardzo ważna liczba, ona właśnie nam powie, jaki jest ten punkt przecięcia z osią y. To właśnie liczba b wskazuje nam, który to jest punkt. W naszym przypadku punkt b, ja sobie tutaj zapiszę b, równa się dwie trzecie, więc nasza funkcja przecinałaby się w, z osią y w punkcie dwie trzecie, więc na pewno nie będzie to minus jedna szósta. Ta odpowiedź jest fałszywa i takie jest rozwiązanie tego zadania.